Ej, Bitcoin rośnie 15% w tydzień. Kupuję, zanim pójdzie jeszcze wyżej. To klasyczne FOMO, czyli strach przed utratą okazji. Kupujesz, bo boisz się, że inni zarobią, a ty zostaniesz w tyle. Wszyscy sprzedają akcje. Też muszę, bo pewnie coś wiedzą. To psychologia tłumu. Myślisz, że większość ma rację, więc robisz to samo. Nawet jeśli to błąd. Nie mogę patrzeć na te straty. Sprzedaję wszystko. Mam dość. To efekt straty. Ból z przegranej jest dwa razy silniejszy niż radość z wygranej. Więc uciekasz, tylko żeby nie czuć dyskomfortu. O, dostałem premię z pracy, więc mogę zaryzykować. Jak się nie uda, to trudno. I tak nie uwzględniałem tych pieniędzy. To mentalne księgowanie. Traktujesz pieniądze inaczej w zależności, skąd pochodzą. Choć każda złotówka ma tę samą wartość. Czyli ja jestem swoim największym problemem w inwestowaniu? Dokładnie, bo zanim pokonasz rynek, musisz pokonać własne emocje. Skomentuj emocje, a wyślę Ci listę pięciu najbardziej szkodliwych emocji i jak sobie z nimi radzić.